Jaka istnieje. To jest prawdziwa eksplozja dla wyrafinowanych smakoszy. Parę lat temu został zorganizowany pewien test i on jest w 100% potwierdzony przez WHO, że w rodzinach, w której dominuje patologia, kazirodztwo i niezdrowy pociąg do własnej kuzynki, właśnie ta wódka dominuje na stołach w tych rodzinach. Więc jak najbardziej, jeśli jesteś zoofilem, pedofilem, podwalasz myśląc o własnej babci, wyciągając uprzednio z kosza na brudne pranie jej majtki, kładąc je sobie na buzi, żeby sztachnąć się tym śledzikiem, żubrówka to jest idealna wódka dla ciebie.
Bałczman przesyła 19 zł 90 groszy. Cały czas.
Tak. Tak.